Partnerem kanału jest AquaMarket, lider wśród serwisów z darmowymi ogłoszeniami dla branży akwarystycznej. Cześć, witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie trochę o liściach dębu, tak jak w tytule tego filmu. Mianowicie wpadłem na taki pomysł, by pierwszy raz coś takiego u siebie zastosować, ze względu na to, że mam skalary. A poza tym jeszcze polecę Wam kilka kanałów, które niekoniecznie są związane z akwarystyką, ale można sobie zrobić krótki przerywnik od naszego hobby. No, pomysł z tymi liściami wpadłem po obejrzeniu kilku kanałów. Mianowicie też zadzwoniłem do Krystiana, który właśnie te liście stosuje. Podpytałem trochę. No i jak widzicie, są to liście, które są już takie z tamtego roku, po prostu zebrane. No ale no cóż, teraz trudno inne. Postanowiłem, że sobie przepłukam, wrzucę do akwarium i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Wiem, że lepsze by były liście, które byłyby zielone, wysuszone niż takie, no ale tamte też przecież można po jakimś czasie wysuszyć i będą mniej więcej podobne. Najważniejsze jest to, że dają garbniki, no i robią moim zdaniem fajny klimat i rybom chyba też się spodobało, co zobaczycie na kolejnych nagraniach na moim filmie. Zaraz Wam pokażę, jak to sobie przygotowałem. Na sam początek dałem po prostu trochę zimnej wody, włożyłem te liście, żeby się chwilę pomoczyły, a w późniejszym czasie dolałem takiej już przygotowanej ciepłej wody z czajnika, żeby zniszczyć jakieś tam niepotrzebne rzeczy, które na nich się znajdują. Są różne szkoły, niektóre twierdzą, żeby nie parzyć, tylko przepłukać. Ja tak dla bezpieczeństwa, po prostu dlatego, żeby zebrane z ziemi, z mojej działki, która jest tam w okolicach Radomia, po prostu postanowiłem, że trochę te liście przeparzę. One po wrzuceniu do zbiornika nie tonęły. Dopiero po jakimś upływie około półtorej do dwóch godzin spadły sobie na dno. No i fajnie to wygląda. Właśnie podpatrzyłem na kilku filmach, więc postanowiłem, że jeśli to nie zaszkodzi, a pomoże, a do tego daje taki moim zdaniem fajny, naturalny efekt. Mam do tych liści dostęp cały rok i z fajnego miejsca oddalonego od miasta, więc są raczej wolne od jakichś tam takich zanieczyszczeń typu spaliny i tak dalej. Na pewno nie są takie zanieczyszczone jak te liście, które są gdzieś tam w tych parkach miejskich, więc myślę, że chyba będę stosował.
Czy one jakoś mega zabarwiły wodę? Wydaje mi się, że po dwóch dniach od wrzucenia ich dopiero było widać mniej więcej, że trochę ta woda zrobiła się taka żółtawa. Dałem tych liści na początek tylko dziesięć sztuk, przyjmując sobie właśnie, że to jest odpowiednia ilość. Do tego też czasami leję ten wywar z szyszki olchy, więc myślę, że nie ma co przesadzać. Być może z czasem, jak zauważę, że wszystko jest tak jak trzeba, no to trochę tą ilość zwiększę. Też różnie ludzie mówią, no ale tak jak sobie dogadałem właśnie tutaj z kolegą Krystianem podczas rozmowy telefonicznej, mówię, że chyba na początek, żeby nie przesadzić, dam dziesięć, powinno być dobrze. Na akwarium dwieście czterdzieści litrów, także myślę, że nie jest źle. Ogólnie podobno glony też nie lubią za bardzo, jak te właśnie liście się znajdują w wodzie, więc postanowiłem też, że dodam, bo co jakiś czas muszę czyścić szybę, czego dawno, dawno nie robiłem, ale niestety w tym nowym zbiorniku jednak muszę, więc być może trochę mi to pomoże na to, żeby te glony zwalczyło. No i tak jak mówiłem, po kilku godzinach liście spadły na dno. Myślę, że bardzo fajnie to wygląda, dosyć naturalnie. Tu zauważyłem, że i rybom też się to podoba. Często te zbrojniki lubią sobie przesiadywać właśnie tu na tych liściach. Ale ogólnie też powoli, powoli chyba zaczynam się skłaniać ku czarnym wodom, no ale to jeszcze zobaczymy. Kiedyś miałem do tego takie podejście, że czarne wody, jak gdzieś oglądałem, kojarzyły mi się z jakimś takim jakby zbiornikiem po przejściach, że była jakaś katastrofa ekologiczna, wszystko poumierało i zostały taki smutny widok, ale jednak jak się teraz trochę wziąłem za te skalary, no to zauważyłem, że chyba to będzie dla nich odpowiednie środowisko. No i chyba powoli, powoli zaczynam się ku temu skłaniać, zważywszy też na to, że coraz bardziej zaczyna mi się to podobać, a tutaj z niektórymi roślinami jakoś od samego początku, jak założyłem to akwarium, wystąpił problem, a za chwilę Wam w ogóle pokażę, jak to wszystko jest w tym zbiorniku na odwrót i myślę, że być może zrobię tutaj taki nie restart, ale małe przemeblowanie. Gdzieś trafię na jakiś odpowiedni fajny korzeń, żeby coś takiego zrobić, to być może uderzę tutaj w coś takiego a la ciemna woda. A jak na razie, no, przyzwyczajam się do tego widoku. Tak jak mówiłem wcześniej, nigdy tego nie stosowałem, ale zaczyna to naprawdę fajnie wyglądać. Zobaczymy, jak później będzie, jak te liście zaczną się rozkładać, czy bardzo będą mi syfić wodę, czy po prostu gdzieś tam sobie te drobinki zostaną wciągnięte. A propos tutaj odwrotności co do rośnięcia roślin, zobaczcie, przymocowałem sobie wcześniej tą kryptokorynę tutaj do korzenia, no i to teoretycznie nie ma racji bytu, bo te korzenie powinny być zatopione w podłożu. Ona w ogóle nie jest w podłożu, tylko jest na korzeniu.
No i teoretycznie to nie powinno mieć prawa bytu, a teraz ta roślina wyrosła na najlepszą roślinę w tym zbiorniku. Zobaczcie, jak się rozrosła, nabrała kolorów. No wiadomo, gdzieś tam jeszcze po tych wcześniejszych zabiegach któryś liść tam nie wygląda dobrze, ale ogólnie te nowe już wyglądają całkiem fajnie. I widzicie, te rośliny, które teoretycznie nie powinny sobie radzić, to sobie radzą i na odwrót. Także dlatego powoli zobaczymy, jeszcze dam im trochę czasu, trochę cierpliwości, jak to w akwarystyce. Cierpliwość to podstawa, żeby to wszystko wróciło do takiego stanu, jak było w tej sto osiemdziesiątce. A jeżeli nie, no to nie mam tu zamiaru jakichś innych zabiegów dawać niż do tej pory, które sam tutaj stosowałem. Pomyślę właśnie nad tą czarną wodą, nad takimi roślinami, które sobie dają radę. No i myślę, że będzie to nawet odpowiedniejsze dla skalarów, na które teraz tutaj kładę ogólnie największy nacisk, jak i glonojady, a molinezja to tylko dodatek. Chociaż też czasami zastanawiam się, czy po prostu one mi są tutaj jakoś tak mega potrzebne, no ale na obecną chwilę no, zostały tutaj w zbiorniku jako taki czyściciel. No tu jak widzicie, nabyłem sobie z tego naszego radomskiego forum nowego samca, krótka płetwa, zwykły ancistrus, tak zwane kundelki. I kolega, który się go pozbywał, zamieniłem się z nim za samicę, chociaż miał pewne podejrzenia, że niby on jest samicą, no ale ma małe wąsy, jest już dosyć pokaźny, ale wyraźnie te wąsy idą w górę, więc postanowiłem, że raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie to samiec. No i potwierdziło się, bo tutaj właśnie, jak widzicie, zaczął sobie y, zabawę z moją samicą, która już tam siedzi właśnie w grocie. No i co, doczekałem się ikry, za chwilę Wam tą ikrę pokażę, także fajnie się trafiło. Do tej pory miałem te samce weloniaste, ale postanowiłem, że też trochę wrócę do tych zwykłych. No i tak fajnie się dobrały, że akurat samica jasna, samiec ciemny. Oczywiście ta samica, która jest w grocie, jest to już dosyć wiekowa samica, ale jest to jedna z moich najlepszych samic, jak nie najlepsza. Mianowicie po niej bardzo dużo potomstwa zostało wyciągnięte. Świeża krew, zobaczymy, jak będzie dalej. Jak na razie jestem z tego samca w miarę zadowolony, że tak szybko się zaadaptował. No i tutaj jak widzicie, samiec okazał się stuprocentowym samcem, wachluje sobie już ikrę. No i mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Potomstwo zobaczymy, jakie wyjdzie. Czy będzie więcej jasnych, czy ciemnych, czy same ciemne, czy same jasne. Na pewno w następnym odcinku dam Wam znać, jak to się dalej potoczyło.
No tutaj jak ktoś by sobie już chciał trochę odpocząć od rybek i obejrzeć coś innego, to polecam Wam takie kanały jak Taxi Spychu, Malina Vlog, Joanna Tamitu, Mary Mario, Przemysław Kurowski. Także linki do tych kanałów będą u mnie pod filmem. A jeszcze z rybek, no to chyba już każdy zna, ale kanał Krystiana, kanał Paweł Czy, no i kanał Pan Rybka. Także możecie sobie wejść, zobaczyć, co tam chłopaki tworzą. Jest dużo fajnych kanałów na tym YouTubie i to nie są tylko kanały akwarystyczne, więc myślę, że możecie sobie zajrzeć. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Jest kanał prorodzinny, Taksi Spychu, taki z quizami, różne tematy podróżnicze, zdrapki, także sami sobie możecie wejść, zobaczyć. Być może któryś kanał Wam się spodoba i być może nawiążecie jakąś fajną relację z twórcami tego kanału, co oczywiście było widać na moim poprzednim filmie, że nie tylko można nawiązywać relacje z akwarystami, ale też z innymi twórcami na YouTubie. No i w tym odcinku to by było na tyle. Polecam te kanały, zaglądajcie na nie. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, hej.